Dzień dobry, Kinga Wagner, witam w programie Tu jest Polska Okiem Artystów na kanale prawy kropka p l. Moim i Państwa gościem jest Wojciech Jan Pytkowski. Witamy Cię serdecznie.
Cześć, cześć Kinga.
Muzyk, kompozytor, lider zespołu zdobywcy pewnych Oscarów, producent muzyczny i twórca projektu Rockman za kółkiem. Znany z łączenia oczywiście rockowego brzmienia z silnym patriotycznym przesłaniem oraz zaangażowaniem w pomoc innym. Będziemy dziś rozmawiać o twórczości Wojtka, o muzyce, doświadczeniach, działalności artystycznej, o Polsce. Zacznijmy od muzyki. Wojtku, powiedz, co dla Ciebie oznacza bycie liderem zespołu zdobywcy pewnych Oscarów? W jaki sposób Polska wpłynęła na Twą muzyczną podróż?
Witam Państwa serdecznie, dzień dobry, dziękuję za zaproszenie. No w ogóle muzyka dla mnie to jest miłość, jak piękna kobieta, którą się zdobywa, którą, którą się zabiega i która daje dużo przyjemności, ale niestety też cierpienia, jak wiesz.
Mhm.
No jestem członkiem Najwyższym Stowarzyszenia Autorów ZAiKS i jak gdyby jestem twórcą, autorem i kompozytorem. Od zarania dziejów, od czasu jak Perfect zespół mnie wziął na scenę, pokazał mi tą wielką półkę, wiesz, no to od tamtego czasu jestem zarażony.
Mhm.
No i na przestrzeni czasu i lat zauważyłem w Polsce, że niestety polscy twórcy są w bardzo kiepskiej sytuacji obecnie, ponieważ są okradani. A przez kogo to powiem może za, za chwilę, bo to jest bardzo dobry program i medium do tego, żeby dotrzeć do ludzi, bo ten temat się przewija, słuchaj, w kuluarach z ZAiKS-u, ale zawsze muzycy, wiesz, złapią sobie inną robotę w innym tego i kładą na to przykładową laskę.
Mhm. Mhm.
Natomiast o co tu chodzi? Wyobraźcie sobie, że była u mnie telewizja niemiecka ostatnio oburzona, że widzieli mój wywiad na zachodzie w telewizji, przetłumaczony, że jak to jest możliwe, że w polskim radiu nie ma polskich utworów, a oni jako Niemcy płacą do gemy niemieckiej, czyli do takiego ZAiKS-u i puszczają Skolima, puszczają Kiza, polskich raperów, Matę, wszyscy, wszyscy grają w niemieckich radiach, a w Polsce nie, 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 nie grają.
Mhm.
Jak chcesz, to ci odpowiem, jak to jest.
Mhm. No właśnie.
I tu się zwracam wszystkich, do wszystkich Państwa i teraz najpierw, zanim to powiem, to muszę to powiedzieć, bo obiecałem i chłopakom z Budki Suflera i Golcom. Zwracam się do wszystkich prezesów koncernów zagranicznych w Polsce. Universal, B, Sony, yy, wszystkich koncernów zagranicznych i Warner. Zadarliście z muzykami. Nie ma dzięki wam żadnej polskiej muzyki w radiu. ZAiKS notuje rekordowe przychody, wszystko wyjeżdża za granicę. Do ZAiKS-u są dopisani dyrektorzy firm fonograficznych, publisherzy, dyrektorzy fundacji muzycznych, tylko nie artyści. Rozumiesz? Bo artysta ma obiecane, że, że będzie dopisany Dopisuję do, do, do ZAiKS-u jakiegoś debila, rozumiesz, który nie jest muzykiem, nie wie, jak jest C-dur na gitarze i on bierze z tego pieniądze, bo mówi, że będzie puszczał.
Mhm.
Informuję wszystkich, że to nie są lata dziewięćdziesiąte, że muzykowi nie wystarczy iść panienkę zdobyć po koncercie, napić się piwo i zjeść hot doga na stacji. To są inne czasy, kupujemy struny i tak dalej, i tak dalej. Więc yy, bardzo Ci dziękuję za tą możliwość yy, ogłoszenia walki. Walczymy. Już do startu wjechało C B A i, i, i idziemy teraz dalej.
Nawet.
<laughs> Tak.
Dobrze, powiedz, współpracowałeś z wieloma ikonami polskiej sceny muzycznej. Wojtku, jak te doświadczenia ukształtowały Ciebie jako artystę?
Ja się uczyłem od wielkich artystów. Śpiewać, grać, zachowania na scenę.
Mhm.
Czerpałem wzorce od wielkich mistrzów. E, od Perfektu, od, od Wilków, e, słuchaj.
Mhm.
Nawet mnie uczył zawodu na scenie Jan Kobuszewski, świetny polski aktor. Oni wszyscy mnie uczyli prawdziwego artyzmu, to czego teraz nie ma, bo teraz, jak wiesz, <laughs> bardzo dużo ludzi korzysta na koncertach z tak zwanego autotuna, czyli urządzenia do strojenia wokalu.
Mhm. Mhm.
Gdzie ten artyzm jest, pytam się.
Nie ma.
Nie ma. Chociaż teraz algorytmy wszystkie YouTube'owe, instagramowe zmierzają do tego, że więcej wyświetleń ma dziewczyna, która nie ma filtrów i mówi głosem z, z szumem niż te wszystkie robione rzeczy.
Mhm. Mhm.
Ale to ewoluuje cały czas. No dla mnie osobiście muzyka jest miłością, ale jakbym miał doradzać młodym ludziom w tej chwili, to zanim zaczniecie bawić się w muzykę, to załatwcie sobie jakiś dobry zawód, na przykład na adwokata albo coś, się wyuczcie, żebyście mogli oszukiwać ludzi za pieniądze, bo to zawsze będzie popyt na to.
Mhm.
I dopiero się zajmować muzyką. I druga rzecz, mówię tutaj do wszystkich ludzi, którzy mnie oglądają. Jeżeli jesteś młodym człowiekiem, jesteś utalentowany, coś w domu nagrywasz, jakieś demo, dajesz do YouTube'a i masz wyświetlenia, za chwilę do ciebie zadzwoni jakiś frajer z firmy fonograficznej zachodniej, będzie chciał cię zaprosić i będą chcieli podpisać z tobą kontrakt.
Mhm. Mhm.
Dzwoń na policję od razu. To są złodzieje, oszuści i ci artyści, którzy mają podpisywane kontrakty w obecnym czasie z firmami fonograficznymi, są blokowani.
Mhm.
Wiesz, jak to się dzieje, że dostaje zaliczkę i dziesięć lat nic nie może zrobić.
Mhm.
Te hieny z tych firm fonograficznych chcą wszystko. Za X, koncerty, za reklamy, za wszystko. I dlaczego to wypłynęło? Dlatego, że my artyści jako twórcy nie mamy na składki w ZAiKS-ie.
Mhm.
A ZAiKS, czyli nasz ojciec, notuje rekordowe wpływy, rozumiesz, które gdzie wyjeżdżają za granicę.
Mhm.
I dlatego dopóki nie będzie ustawy w Polsce o ochronie języka polskiego, tak jak jest we Francji czy w Niemczech, to będą nas okradać. A wiesz, dlaczego tej ustawy nie chcą się podpisać?
No właśnie.
Dlatego, że lobują to ci te capy stare takie jak ja, rozumiesz, tylko nie muzycy, oni to lobują tym, tym, w tym Sejmie, tym politykom płacą, żeby, yy, słuchaj, nie podpisywać tej umowy.
Mhm. Mhm.
I jeszcze jedna rzecz. Polska jest jedynym krajem, który nie ma ustawy o, język, o polskiej muzyce, bo puszczają naszą polską muzykę w nocy i to tylko dwadzieścia procent.
Mhm.
Wiesz dlaczego?
No.
Bo to jest związane z ustawą o języku polskim, nie z muzyką.
O języku. Dlatego jak, nie, jak tę ustawę nie podpiszemy, chcemy się zwrócić do ministra w ogóle kultury, bo zbieramy w tej chwili petycję, to jest bardzo ważne i podpisy.
Mhm.
Ja się koleguję z raperami i taki Skolim, czy taki Kizo pokazali, jaką skalę pieniędzy jesteśmy okradani, bo oni się nie dali okraść, rozumiesz?
No tak.
Oni koncertują, to są, to są dziesiątki milionów złotych. Teraz sobie wyobraź, jak zarabiają na muzykach ludzie, którzy wykorzystują niewiedzę muzyków i otumanienie.
Mhm.
To jest druga sprawa. I trzecia, w Polsce jako jedynym kraju nie ma podpisane umowy na nośniki czyste.
No tak.
Wiesz, co to są nośniki czyste? Bo ludzie nie wiedzą.
Mhm.
Nośniki czyste to są smartfony, iPady, pralki Wi-Fi, wszędzie, gdzie może być mu- muzyka.
Mhm.
I na całym świecie jeden procent idzie dla artystów, o takich właśnie jak my.
Mhm.
Czy gra, czy nie gra, to dostaje z tych jeden procent. Natomiast prezes tego stowarzyszenia importerów audio i wideo, wiecie co robi?
Mhm.
Słuchajcie ludzie, bo ja się nie boję tego powiedzieć. Ja już mam tyle lat, że jak mnie zastrzelą, to do widzenia. Uwaga. Prezes takiego stowarzyszenia importerów audio-wideo idzie do Gazety Wyborczej i mówi tak: napiszcie mi artykuł, że ZAiKS to złodzieje, a ja wykupuję reklamę Samsunga za czterdzieści milionów. No każda redakcja się cieszy, tak? Bo będzie miała pieniądze w redakcji. I nagle się okazuje, pisze ktoś artykuł wyborczy czy gdzieś, że ZAiKS to złodzieje, a on później mówi, jak ja mam płacić ZAiKS-owi, jak to złodzieje, rozumiesz?
Mhm. Mhm.
I to takie rzeczy się dzieją, muzycy to wiedzą, przeżywają to, zapijają to piwem, winem, a ja jestem jak wiesz trzeźwy.
Mhm. Aha.
Zebrałem wszystkich artystów, w tej chwili przygotowujemy materiały na tych wszystkich prezesów, bardzo, bardzo kompromitujące i zawalczymy ich ich bronią.
Mhm.
Dopóki nam minister nie podpisze umowy o ochronie języka polskiego, o ochronie polskiej muzyki w mediach, to uprzedzam, że będziemy śpiewać piosenki naśmiewające się z was polityków, bo dla mnie polityka, przepraszam, czy mogę tu powiedzieć, dlaczego ja nigdy nie głosuję ani nic, bo ja się nie zajmuję przestępczością zorganizowaną.
Mhm.
No jak można trzydzieści lat nie podpisać umowy z, o, o polskim, polskiej twórczości? Wszystkie radia sprzedane, polskie nagrania sprzedane. Kto to sprzedał?
Czyli jednym słowem artyści zostali pominięci.
My jesteśmy po prostu oszukiwani.
Niestety.
Oczywiście, jeżeli jest ktoś gwiazdą, to z biegu ma pieniądze za reklamę, ale tych artystów jest na palcach jednej ręki. Natomiast Skolim, Kizo i wielu młodych raperów pokazało im fuck tym firmom fonograficznym. Ja też wszystkich namawiam. Zapisać się do ZAiKS-u, składać utwory, a następnie samemu je wydawać.
Mhm.
Do niczego wam nie jest potrzebna firma fonograficzna, tylko do tego, żeby jej skopać tyłek. I to wam obiecuję.
No, bardzo powiem, że mocne, mocne, mocne.
Ale, ale my mamy nawet, słuchaj, my mamy nawet zeznania przygotowane polskich aktorek, aktorek piosenkarek, które były namawiane do seksu w zamian za kontrakt.
Mhm.
Bo dziewczyna jak kończy czterdzieści lat, to myśli, co ja zrobię później po czterdzieści, będę taka charakterna, a tu mi proponuje klucze od pokoju, będę miała kontrakt, płytę.
Mhm.
I zobacz, ile jest piosenkarek śpiewających aktorek. Ha!
No to też, to powiem Ci, że to też źle świadczy o jakby o tej branży, prawda? Jednak mimo wszystko.
To jest, to jest, ja to nazywam nie show, tylko show biznes w ogóle.
Mhm.
To wiesz, jak wygląda, wiesz, kto tym zarządza rynkiem?
No tak. Mhm.
Zarządza to kilku facetów koło pięćdziesiątki, sześćdziesiątki, takich starych capów jak ja, tylko nie są muzykami, nie, nic nie tworzą, tylko e, na przykład pojawia się twoja córka, załóżmy, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Zdolna.
Tak.
Nagle ma milion wyświetleń i uważaj, e, dzwonią do niej, gdzie, słuchaj, jesteś bardzo utalentowana, zapraszają ją do firmy, gdzie jest Amy Winehouse, płyty, wiesz, wszystko, ona nie wie, co się dzieje, a jeszcze jak ujarana jest to już w ogóle.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ej, słuchaj, podpisują ten kontrakt, ona wraca do domu, mówi, mamo, masz tu kontrakt, mam na pięć płyt, na pięć lat, zobacz, dwieście tysięcy, dostałam zaliczkę dziesięć, tylko ona nie wie, że on już nic nie może.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ona przynosi za miesiąc płytę zgraną, oni mówią, nie, nie, nie te chórki.
Aha.
Za dwa miesiące przynosi płytę, nie, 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 wiesz co, może wymień tą wokalistkę. I ją przedłużają. Tak zablokowali Anię Szarmach, tak zablokowali Sławka Uniatowskiego.
Mhm.
Wiesz, ja to rozpętałem tą wojnę, bo ja nie mogę patrzeć.
Mhm.
Słuchaj, są y, muzycy w Polsce, legendy, ikony, których solówki zagrane grają młodzi ludzie w sklepach muzycznych i ci ludzie, ci te legendy są w D P S-ach, rozumiesz?
Mhm. Mhm.
A jakiś jeden frajer z drugim, co, ma, co był szefem firmy fonograficznej, teraz ma jakąś fundację muzyczną, udaje, że zbiera na to pieniądze. To jest taki wałek i najgorsze jest to, że ja mówię do prezesa ZAiKS-u, dlaczego ZAiKS ma rekordowe wpływy, a my nie mamy co jeść? A on mówi, posłuchaj, co leci w radiu. I nie dość, że radio płaci ryczałt, to jeszcze daje listę, które piosenki są grane jakich artystów. Wszystko jest zachodnie.
Mhm.
I jeszcze coś, nasyłają kontrolę, kontrolę na nas, czy przypadkiem z tych pieniędzy nie uszczkniemy coś dla polskich artystów.
Mhm. Ale powiem Ci, że mm, Wojtuś, że jednak odważny jesteś, podejmując takie, mm, myślę tutaj, wiesz, pytania.
Także ja ci coś powiem, ja mam sześćdziesiąt jeden lat, ja swoje przeżyłem. Jak mi coś zrobią albo coś, to uprzedzam, że mam córkę, że ja przy córce jestem bardzo łagodny.
Mhm.
Moja córka komuś wysadzi w powietrze samochód, to na pewno maska nie spadnie na ziemię.
Mhm.
<laughs> Jest bardzo groźna, także na pewno mnie pomści.
Mhm.
Ja <clears throat> przynajmniej wiem, że ja z tego już nie skorzystam.
No to jak każdy ojciec, prawda, za córką.
Tak, ja y, być może jak się uda to wszystko przeprowadzić, a mamy haki takie na tych prezesów, bo każdy jest, wiesz, yy, człowiekiem, nie? Są nagrania, te dziewczyny się nagrywały, siebie nagrywały, takiego frajera nagrywały, wiesz.
No tak.
To wszystko po latach wychodzi.
Mhm.
Ja pracuję dla agencji detektywistycznych, które w Polsce działają i skupują te wszystkie taśmy, które służą do wywierania wpływu na takich decydentów.
Mhm. Mhm. Wpływu.
To są nieszczęśliwi ludzie, mają teraz po pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, mają wille, domy i słuchaj, no teraz y, Szefostwo S A F P u zostało zawieszone z startu i się okazuje, że prezes sobie trzy domy wybudował, a artyści od dwa tysiące trzeciego roku nie wiedzieli, co się dzieje na boisku.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie może być tyle firm, yy, i to przestrzegam muzyków wszystkich, nie może być ZAiKS, Stoart, S A F i S P A F działać, bo ludzie nie wiedzą, komu płacą i za co.
No tak. Mhm.
My chcemy, żeby był tylko ZAiKS i żeby ewentualnie S A F jako wykonawcze i żeby to po prostu artyści polscy mieli.
No tak.
Bo wiesz, polski muzyk, młody, utalentowany, słuchajcie, jeżeli ja jako stary rockman słucham radia i nie ma tej polskiej muzyki w radiu, to co, to co ja mogę powiedzieć młodym ludziom?
Mhm.
Jesteście słabi? Albo nie macie takich produkcji jak amerykańskie? To jest gówno prawda.
Mhm.
Polacy mają jeden z najzdolniejszych y, narodów, bardzo zdolni ludzie, są pięknie śpiewają, faceci, dziewczyny. Produkcje są takie. Słyszałaś, jakie robią produkcje zachodnie polscy artyści? No to jest cudo.
Mhm.
Tylko nie mogą tego puszczać dziennikarze, bo mają płacone z firm fonograficznych za puszczanie tylko swojej muzyki. Czyli innymi słowy, w obecnym czasie, poza wyjątkami takimi jak Skolim czy Kizo, czy tam raperzy, zagościły u nas firmy zagraniczne za zgodą polityków, wykupiły wszystko i nic polscy artyści nie mogą.
Mhm. Mhm.
Mogą iść do warsztatu samochodowego i do widzenia. A żona takiemu, no, a żona takiemu artyście mówi, ty nic nie umiesz, to się nie, nie jesteś nieudacznik, nie?
Kochani, no niesamowite, no niesamowite.
A on nic nie zrobi, bo idzie i się zderza, no co, no z, z Paris Hilton, tak?
Mhm. Mhm.
<laughs>
<laughs> No powiem ci, Wojtuś, że no zaskakujesz, naprawdę.
Ale to jest nic jeszcze. Ja mam jeszcze złą wiadomość dla prezesów firm fonograficznych.
Mhm.
Słuchaj, na przykład ostatnio zapytałem się Tomasza Kopcia, który jest byłym dyrektorem B M G, pracował w Pomatonie, obecnym Warnerze. No i tak się zaciekawiłem, zapytałem się go, czy to nie jego nazwisko figuruje w ZAiKS-ie.
Mhm.
Człowiek, który nie jest muzykiem, artysta żadnym.
Mhm. Mhm.
Zapytałem się, czy to nie jego nazwisko figuruje w ZAiKS-ie jako twórca, autor, kompozytor i wykonawca. On powiedział, że to jest pomówienie, że absolutnie nie.
Mhm.
Zatem, korzystając z tej anteny, szukamy polskich bardzo dobrych artystów, na przykład bardzo nieznanych, skromnych.
Mhm. Mhm.
Na przykład Tomasz Kopeć jest taki, jak ktoś z Państwa zna takiego, który ma czterdzieści siedem piosenek w ZAiKS-ie zapisanych na siebie jako współautor, współkompozytor i wykonawca.
Mhm. Mhm.
Zgłoście się, ponieważ wszyscy my muzycy tacy jak ja, buntowniczy, zakładamy polskie nagrody muzyczne, pierwsze w historii nieskorumpowane i chcemy nagrodzić pana Tomasza Kopcia, którego nie zna nikt, bo, bo nie wiemy, wiesz, jakie on ma piosenki zarejestrowane?
Mhm. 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 Nie.
Po trzy miliony każda ma odsłon. To jest milioner.
No tak.
I ja go nie znam.
No.
I nikt go nie zna, Budka Sufler go nie zna, nikt go nie zna.
Podejrzewam, że nikt. <laughs> Nikt go nie zna.
No.
Dobrze, wiesz co, tak jeszcze tutaj abstrahując, w swoich utworach często łączysz rockowe brzmienie z patriotycznym przesłaniem, prawda?
Tak.
Skąd bierze się u ciebie ta potrzeba łączenia sztuki z miłością do Polski?
Proszę.
Bo wiem, że tak.
To jest oryginalne z Powstania Warszawskiego.
Mhm.
Mm, I jeszcze miałem jedną, to wiem, mój tata to legendarny pseudonim Jur z batalionu Parasol z Powstania Warszawskiego i on mi wpoił takie patriotyczne elementy.
Mhm. Aha.
Bardzo się denerwował, jak słuchał polityków.
Mhm.
Kiedyś poseł Joński powiedział w telewizji, że powstanie było w dziewięćdziesiątym trzecim roku. To ojciec rzucił krzesłem w telewizor. <laughs> No.
No tak.
Chodzi ci pewnie o ten numer, co nagrałem. No tak, wiesz, bo y, ja ci powiem, ja jestem człowiekiem trzeźwym.
Mhm.
Jak wiesz, jestem po przejściach. Prowadzę kanał dla ludzi, którzy chcą wyjść z nałogów, nie wiedzą jak.
Mhm.
Jestem zupełnie przytomny i jak zacząłem być przytomny, zacząłem dostrzegać właśnie takie mankamenty, jak nas okradają, dlaczego jak Polacy piją, czy jarają jakieś zioło, to są, wiesz, manipulowani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przychodzą do domu, no co, napiją się i mu jest dobrze, tak?
No tak.
Więc nie widzą konkretu, wiesz, dużo talentów się zmarnowało, dużo ludzi załamało się.
Mhm.
Jak się muzyk załamuje, to ma depresję murowaną.
No, ale ty prowadzisz jako producent y, swoje studio nagraniowe.
Tak.
Y, Powiedz, jaka ważna jest dla ciebie twoja niezależność artystyczna i mm, ta możliwość tworzenia na tych właśnie na, na własnych zasadach. Jak to wygląda?
Najważniejsza jest dla mnie. Po pierwsze, to już pewnie oglądałaś, mogłaś się przekonać w moim konflikcie z Dodą, że mnie się nie wydaje poleceń.
Mhm. Mhm.
Jak to ojciec mówił, mój, ja mam luksus własnego zdania.
No tak. Mhm.
Rozumiesz? Mając cokolwiek swojego.
Mhm.
Ja się to w więzieniu nauczyłem, wiesz? Jak nauczyli mnie zwracać uwagę, jak się pestkę słonecznika w łupince sadzało się w przemyconej ziemi ze spacerniaka w jakimś plastikowym <clears throat> pojemniczku i pomówili mi, ile wody się nalewa i mówili, że ona będzie rosnąć do piętnastu centymetrów i potem opada, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Słuchaj, jak to rosło, jak ja się cieszyłem, wiesz, jak ja w ogóle dotykałem, to gadałem, że później mi to opadło, to mało mi się płakać zachciało i tam się tego nauczyłem, wiesz, i jak gdyby...
Mhm. Taka samodyscyplina trochę też. Mhm.
Oczywiście, tak. Trzeba dostrzegać rzeczy, które człowiek nie dostrzega w tym natłoku tego, tego, tego życia, co jest. Ale chcę powiedzieć ci, że naprawdę polscy twórcy młodzi, koleguję się z raperami, nawet nagrywam z nimi, są tak zdolni, że się nie dziwię, że oni mają w nosie polskie radio i polskie, jak oni lecą na zachodzie.
Mhm. Tak.
No facet mi powiedział z Niemiec, był z, z radio Monachium, że z Kolim był siedemnaście koncertów zagrał i w Londynie, i, i w Niemczech.
Mhm. Mhm.
I rozumiesz, no to można.
Można? Można, można. A twój kanał y, na YouTubie właśnie, bo rozmawiamy, Rockman za kółkiem.
Tak.
To nie tylko muzyka, prawda, Wojtuś? To jest też e, wsparcie dla osób e, za, e, zmagających się z trudnościami.
Ogólnie, no
Skąd pomysł na e, takie połączenie?
już, już mówię, ja w okresie od dwa tysiące, od dziewięćdziesiątego ósmego roku borykałem się z uzależnieniem od narkotyków, od alkoholu i dlatego nic mi nie przeszkadzało.
Mhm. Mhm.
Kto mi okrada, za co, co ja gram, gdzie ja gram. Lecieliśmy na locie, wiesz, w Eurowizji byłem, tu mnie dziewczyny poznają, tu to, wiesz jak to jest, nie?
Mhm. No tak.
Taki, jak to się nazywa, jazda na odpiętych wrotkach.
Mhm.
I słuchaj, borykałem się z uzależnieniem, które wygrałem. Walkę o życie, o zdrowie. Jestem całkowicie czysty od kilkunastu lat.
Mhm.
I nie jestem terapeutą ani lekarzem, ale jak zacząłem opowiadać ludziom, jak to się bierze, że to ciało potrzebuje do, do dopaminy, się domaga tej przyjemności fizycznej, ale jakie to ma za sobą skutki.
Mhm.
I opowiadam, co ja przeżywałem. I zaczęli to ludzie oglądać. Jak zaczęli to ludzie oglądać, to zaczęli mi pisać, że trafiam lepiej jak terapeuta. No bo wiesz, nie, zgadza się, terapeuta jest potrzebny, ale jeżeli terapeuta dołuje na, na dzień dobry, wiesz, yy, ćpuna, to źle to widzę.
Mhm.
Po prostu on idzie w to miejsce później, gdzie go nikt nie dokucza, nie? A ja zacząłem gadać, rozmawiać z tymi ludźmi i zaczęło się to rozwijać, rozwijać, rozwijać.
Mhm.
Ogólnie, jeżeli chodzi o muzykę, to ja mam swój kanał Zdobywcy Pewnych Oscarów w YouTubie.
Mhm.
Tam jest moja muzyka. Natomiast kanał Rockman za kółkiem poświęcony jest ludziom i teraz uważaj.
Mhm.
Zacząłem dla tych ludzi, co mi pytania zadają o nałogi, bo wiesz, jemu nie wstyd jest do mnie zadzwonić, czy odpisać, czy napisać, niż on ma iść do jakiegoś przychodni i szukać terapeuty.
Mhm. Mhm.
Wiesz, o co tu chodzi.
Mhm. No tak.
I słuchaj, zacząłem zapraszać ludzi do kanału, to się okazało hitem, którzy byli na dnie, w rynsztoku, na ulicy, w bezdomności, w więzieniu, w narkotykach, w heroinie i wyszli z tego.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, to, i są na przykład jedna dziewczyna teraz przychodzi do mnie, co wyszła z takiego Sodomy, jest wicemistrzynią świata w kulturystyce.
Można?
Tak, następny przyszedł chłopak po heroinie, dziewięć lat, dziewczyna go wyciągnęła, słuchaj, i jeżdżą, jest barberem, jest przyczepą i strzyże ludzi.
Można. Mhm.
Cieszy się, ma tą pasję i, i zacząłem pokazywać ludziom yy, pasją, bo, bo na tym się znam.
Mhm. No tak. Jak z tego wyjść? Tak, pasją.
Jeżeli ktoś się zaszczepi pasją, może to bardzo przyczynić się do wyjścia z nałogu.
Mhm.
I takich ludzi pokazuję na moim kanale w różnych yy, branżach.
Mhm.
I zażarło.
No, to powiem Ci, że mega.
I dlatego właśnie Dodzie nie udało się zablokować mi kanału, ponieważ internauci doszli do wniosku, że mój kanał jest potrzebny.
Mega, mega. Mhm. Ja też tak, ja też tak uważam i myślę, że jak będą nas oglądać widzowie, też, też będą tego samego zdania.
Zapraszam wszystkich na kanał Rockman za kółkiem. Jak macie kłopoty, jesteście w melanżach, w depresji, za, za, na, napiszcie do mnie, zawsze coś mogę doradzić.
To dokładnie polecamy. E, dobrze, powiedz jeszcze, Wojtuś, może coś od siebie, tak na koniec jeszcze, bo mamy jeszcze przed sobą jeszcze jeden odcinek, więc tutaj moglibyśmy coś, co byś chciał nawiązać do jakiegoś tematu, jeszcze w tym odcinku, a potem zaprosimy na następny.
Mhm. Mhm. E, no, chciałbym powiedzieć, że z miłości do muzyki i z miłości do artystycznych rzeczy jestem już w porozumieniu z czołówką legend polskiej muzyki i to są legendy typu Urszula Dudziak nawet, czy coś, i zasiądą w kapitule polskich nagród muzycznych wspaniali ludzie, którzy nie będą skorumpowani, którzy uczciwie wybiorą najlepszy teledysk, najlepszą kompozycję, najlepszy tekst i będziemy nagradzać muzyków, artystów niezrzeszonych w Polsce.
Mhm. Mhm. No proszę. Mhm. Mhm. Mhm.
Bez tych kontraktów, rozumiesz? I zobaczysz, jaka będzie różnica, bo zwróciłaś uwagę, że ja w ogóle chciałem zapytać, bo dochodzenie wykazało, czy to jest prawda, jak mnie oglądacie, dyrektorzy z P A W-u, że u was kosztuje załatwienie Fryderyka razem z kategorią czterdzieści tysięcy.
Mhm.
To podobno Staszek Trzciński ma takie możliwości. Chciałem zapytać, czy to jest prawda, bo, yy, bo wiesz, bo my jesteśmy zaniepokojeni.
Mhm.
W związku z tym, że na przykład, zobaczcie ludzie, Skolim największa sprzedaż płyt, czterysta piętnaście koncertów w roku, dwieście milionów wyświetleń w YouTubie.
Mhm. Mhm.
Ani słowa nie było w nagrodach muzycznych Fryderyk o nim. Dlaczego? Dlatego, że ktoś se załatwił. Jest na przykład zespół Śmigło, kategoria Siekiera.
Mhm.
No, znasz taki zespół, co dostał Fryderyka? Bo ja nie.
No nie, no nie, bo to jest tak jakby, wiesz, bardziej tak interpersonalne.
No i widzisz. Dlatego chcemy to skończyć i jeszcze wam powiem, ludzie, bo nie wiecie tego, możecie mnie lubić albo nie w tym programie, najwyżej nie będziecie mnie lajkować, ale słuchajcie, Stowarzyszenie Producentów Audio-Wideo, które jest organizatorem Fryderyków, powstało trzydzieści lat temu, wiecie po co?
Mhm. Będziemy. <laughs>
Żeby walczyć z piratami. Myśmy od nich musieli kupować hologramy i naklejać na płyty, że to niby oryginalna płyta.
Mhm.
Od trzydziestu, od dwudziestu lat nie ma już hologramów, nie ma produkcji płyt, nikt tego nie robi, wszystko jest w internecie. Oni dalej biorą pieniądze od nas.
Mhm. No i to taki, tak nie kończy się to.
I my to, i my to skończymy. I było już tak jak powiedziałem, minister zawiesił zarząd Stoartu, teraz się bierzemy za S P A W.
Mhm. No trzymamy, kochani, w takim razie kciuki, żeby...
<laughs> Nigdzie się nie zapisujcie, o młodzi ludzie, oprócz ZAiKS-u. Polecam tylko ZAiKS. I tam jest opieka, tam dostajesz prawnika i jesteś spokojna, wiesz, w ZAiKS-ie.
Mhm. No i super, niech tak właśnie się stanie. Bądźmy dobrej myśli. E, więc za tą pierwszą część dziękujemy Ci serdecznie, Wojtuś, że wystąpiłeś u nas w programie.
W ogóle, proszę Państwa, dogadałem się z Kingą i od jutra prowadzimy razem ten program.
<laughs> A no, właśnie, to, to będzie bardzo ciekawe. Także kochani, e, oglądajcie nasz kanał, subskrybujcie, e, nie, nie, nie przeoczcie tutaj naszego odcinka i zapraszamy na kolejny. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.